Witajcie, ja nazywam się Konrad Hildebrand i półmrok spowija moją twarz. I jest pierwszego lutego, co oznacza początek drugiego miesiąca dwa tysiące dwunastego roku. Przetrwaliśmy już jedną dwunastą końca świata. Znakomicie, więc pozwólcie, że na ten krótki moment powrócę do dowcipu o tym, że dwa tysiące dwunasty rok jest ostatnim rokiem przed końcem świata, to znaczy ostatnim rokiem końca świata. Ale mimo wszystko to koniec, świat się kończy, a Poligamia nadaje dalej, tylko ja mam dwie myszki i dwa komputery na swoim biurku i nie wiem, który obsługuje. O, tutaj jest. Oh, tak, więc co na Polygamii? Przede wszystkim nadal trwa nasz super konkurs organizowany z firmą Nokia, w którym można wygrać pięć, a właściwie już cztery, bo jedna już znalazła zwycięzcę, e, telefonów Nokia Lumia osiemset. Jest to smartfon, na którym możecie oglądać swoje zdjęcia, komentować ludzi w internecie, czasami też dzwonić i chyba grać w Angry Birds. Więc jeżeli lubicie grać w Angry Birds i pisać ludziom na Facebooku, że są głupi, to Nokia Lumia osiemset może być telefonem dla was. Ale jeżeli nie chcecie jej kupować, a wolicie wygrać za darmola, bo w końcu jesteśmy w internecie, to jest konkurs, trzeba pisać swoje ulubione aplikacje z którejś z kategorii i sprawdźcie to koniecznie. Dokładnie tak. Ale przechodząc już do bardziej poligamicznych sprawek, to wczoraj pokazano nam światu obsadę Mass Effecta trzy, która troszkę się niezbyt różni poza obsadą od obsady Mass Effecta dwa. Poza tym żenującym akcentem, jakim jest udział Jessica Chobot, która co, niby jest dziennikarzem, tak? Dziennikarką, ale występuje też w grze. Co, i będziemy potem oceniać? W sensie, okej. Znaczy, okej. Ja z Piotrkiem Gnypem też wystąpiliśmy w grze. Była to gra Arcania i podkładaliśmy głos pod Zombie jeden i Zombie dwa i to było takie i chyba nawet nie jesteśmy na liście płac, nie grałem potem w Arcanie, więc nie wiem. I jakby występowaliśmy w ramach materiału o tym, jak powstają gry, polonizacje na przykładzie Arcanii, na przykład, i to była taka atrakcja dla nas, że potem możemy się usłyszeć w grze jako zombie. No a cóż, no Jessica Chobot najpierw występuje, ona chyba jest dziennikarką I G N-u, tak? I co, najpierw tam jest <laughs> dziennikarką niby, prezentuje, a potem co, reklamuje w oficjalnej reklamówce Mass Effecta, Mass Effecta? No ale no cóż, no to jest Ameryka, no spoko. Ludzie lubią ładne dziewczyny, tak? Więc tyle milionów graczy zawsze marzyło o Jessica Chobot i mam nadzieję, że teraz będzie jako Shepard, będzie mogła ją poderwać. Ale przechodząc do lutego, to na Gogu wylądował stary Thief, który był dodawany do tylu różnych magazynów świata, że płacenie za niego dziesięć dolarów jest rozwiązaniem dla tych, którzy naprawdę nie kupowali żadnego magazynu w przestrzeni ostatnich piętnastu lat. Oprócz tego Mm, co tak patrzę. Tak, jako że jest początek luty, to jest ten miesiąc, który pokazuje styczniowi faka i mówi, że ej, my też mamy gry A A A. I znajdziecie w lutym grę A A A i nasze zestawienie najciekawszych premier lutego pomoże wam zdecydować się, na co chować pieniądze. I też Dziennik Gazeta Prawna donosi, że prokuratura postawiła zarzut jednej mieszkańce Polski, że chce ją oskarżyć za to, że posiadała nielegalną konsolę. Co jest zwariowane. I może będzie to bat na piractwo i na przerabiactwo. Ale wczoraj z Pawłem dokonaliśmy krótkiego przeglądu, testu takich śmiesznych stacji dokujących do akcesoriów do P S trzy, więc to też sprawdźcie. Nie jest to gadżet, którego, o którym ja jestem do końca przekonany, ale Pawłowi się podobało, on lubi takie rzeczy, więc jeden do jednego, sami ocencie. A skoro jesteśmy przy celebryctwie i reklamowaniu gier, to Dorota Gardias i chyba nadal Skóra wystąpi w Uncharted Złota Otchłań. I trochę boję się sprawdzać, w jakim charakterze, ale może jest tam jakaś pogodynka, która będzie występować, albo trzeba będzie tańczyć, albo coś. A na koniec Tomek Kutera recenzuje grę Zack Zero, która ukazała się na P C niedawno temu i nikt o niej nie pamięta. I cóż, tak właśnie jest. A ja usuwam się w mrok. Dum, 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 dum. I do zobaczenia jutro.